No cześć i czołem. Jak widać, powstała niezła górnicza dolina. Troszkę tutaj porobiłem tych świdrów kruszących. Mamy 4 sztuki, które na bieżąco wydobywają nam powoli żelazo. Też trochę tam, Boże, co to jest? Szafiru. Co jakiś czas. Niestety to nie jest tak, że na bieżąco, ale nie marnuje się jakby złoże z tego, co widzę. Porobiłem jakieś składowiska i przede wszystkim kolejki. W końcu mamy kolejki i jak widać bardzo mocno przyspiesza to podróżowanie wszystkich krasnoludów. Tych kolejek porobiłem całkiem sporo, bo widzicie tutaj cała taka ścieżka, później w górę do jakichś takich typowych składowisk, gdzieś tutaj taki główny szyb pionowy, który ma parę tych stacji kolejowych, gdzie w razie czego mogą się zatrzymać i po prostu kontynuować swoje prace, nie muszą, wiecie, przejeżdżać dłuższego kawałka. Gdzieś tutaj takie górne składowisko, gdzie magazynuję wszelkiego rodzaju śmieci. Jak widać, zrobiłem 3 składowiska, ale z tego co widzę już każde z nich zaczyna się w pełni zapełniać, więc lada moment będę musiał dorobić kolejne i kolejne. I tak myślę, że to właśnie będzie dobre miejsce tutaj u góry, żeby tych składowisk porobić ile się da. Mogę sobie to nawet zakolejkować, bo widzę, że tragarze tutaj cały czas coś dostarczają, widać plus 1000. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mamy tutaj wózeczki. Wózeczki mogą transportować po 1000 przedmiotów, więc warto to umieszczać zaraz przy składowiskach. Tak jak widać było plus 1000, plus 1000, czyli momentalnie przewozi pewną ilość towaru. I ja dodatkowo właśnie z uwagi na to postawię sobie też kolejną stację. Myślę, że mógłbym tutaj też dowalić tą stację, żeby transportowali. Ja wam pokażę, o co tu chodzi generalnie. Generalnie wygląda to tak. Tu jest stacja. Stację możemy dowalić, powiedzmy sobie, pomiędzy dwoma składowiskami, czyli mógłbym na przykład walnąć stację w tym miejscu. O, ale właśnie, jeszcze nie, momencik, bo to musi się składać. Robimy długą linię kolejową. Musi się stykać ze stacją, więc poprowadzimy ją aż dotąd i tu widzimy, ona się kończy. No i teraz na jej końcu po prostu stawiam sobie stację kolejową, pyk i jest kolejna stacja. Ok, no i to będzie sobie po prostu działało. Plus jest taki, że nie musi tu podbiegać chłopek i działać, tylko może to być operator wózka, czyli nawet nie musi z wózka wysiadać. Dlatego warto jest porobić tych stacji zaraz przy składowiskach i tak też tutaj sobie zrobimy. Gdzie jest to składowisko, sala, kolejne składowisko, które walniemy tutaj. A nie musi być ładnie i tak na to, wiecie, jakoś super centralnie nie patrzę. Dodatkowo chciałbym sobie zrobić jedno piętro wyżej tych składowisk, bo potrzebujemy ich dużo. Teoretycznie mógłbym już tutaj dać. W sumie czemu by nie. Tu i tu. Teraz walniemy sobie stację kolejową o jeden poziom wyżej. Tylko właśnie, czy to się będzie składało? No nie, bo jak tu dam stację, Momencik, momencik, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Infrastruktura, stacja kolejowa. Tu. I tu już bym dał cegłę, no to cegła jest pod tym. Czyli mi się nie będzie składało. Dobra, no to w takim razie walnijmy to o jeden poziom wyżej, czyli na przykład weźmy sobie długą linię wyciągu tu. Powinno się zmieścić, wszystko się zmieści. Kolejną linię wyciągu w tym miejscu. Dodatkowo stacyjkę kolejową, dwie stacyjki kolejowe. Puścimy sobie cegły. O, ten deseń. Jeszcze myślę, że gdzieś dotąd wyciągniemy te cegły. Tu i tu. Na razie więcej nie będziemy robili. I żeby to też fajnie wyglądało, możemy sobie dać drewnianą kładkę lub kamienną kładkę dla pieszych. Ja tutaj dam kamienną kładkę. To jest ta kładka, która jak widać z tyłu ma tą dziurę. Ta dziura musi być, żeby inaczej nie zablokowało nam wejścia. Nie jest to wymagane, ale jeśli tego nie zrobimy, to chłopki będą musiały przeskakiwać w jakiś taki dziwaczny sposób. No i skoro już mamy składowiska, no to trzeba dorzucić jeszcze jakieś składowiska. Tu będzie jedno. Teraz tutaj zrobimy tak, jak jest na dole, czyli chyba tu i chyba tu oraz tu. I ta ilość składowisk powinna nam starczyć, myślę, że do końca gry. Dlaczego? Bo gra już się powoli zaczyna robić nudna. Jak widać, rozkopałem się troszkę na boki. Gdzieś tutaj jeszcze widać linię kolejek, poprowadziłem w jakieś dziwne zastępy wodne. Mamy jakieś splątane składowisko, które mogę... A, już je rozwaliłem. Tutaj coś zakolejkowałem. Było to trochę szmaragdów, które pokopałem. Wydobyłem je i tak naprawdę tyle. Poodkrywałem obszary i zaczynam po prostu prosperować cały czas w głąb. Jak widać, można praktycznie w nieskończoność iść na lewo i prawo, a wydaje mi się, że ja nie zaszedłem zbyt głęboko i cały czas nie zdobyłem na przykład ognistego podziemia i lawy, dlatego staram się kolejkować podróżowanie w głąb. I źle się za to zabrałem, bo wcześniej zabierałem się tak, że stworzyłem kamienne schody. Nie jest to już potrzebne. Wystarczy robić kolejki, więc jak najszybciej trzeba iść w kolejki. I tak jak na przykład tutaj mamy właśnie stanowisko z kolejką, tak robię sobie długą linię wyciągową i gdzieś tu ją prowadzę, powiedzmy, nie wiem. Możemy ją sobie tu dać w ten sposób. Na jej końcu oczywiście dowalimy sobie jakąś tam stację kolejową. Tutaj dorobię ceglany murek, żeby mi się ta woda tu nie dostawała niechętnie. I są jakieś tutaj rzeczy, które mogę przetrząsnąć, tak? To w sumie to mogę anulować, bo to nie jest wskazane. Są rzeczy, które mogę przetrząsnąć, pozbierać, ale widzicie, o co chodzi. Teraz będzie podjeżdżał pan z kolejką. Może przyspieszę, żeby pokazać. Ok, tu jedzie drezynka.
Może dajmy wyższy priorytet, żeby nie czekać. O, to wszystko na wysoki priorytet, od razu ktoś podleci. O jest, widzicie, z drezyny bezpośrednio gościu ładuje i tak samo drezyna będzie się zatrzymywała w tym miejscu, o ile gościu coś tu będzie miał. O, wózeczek podjechał, wagonik, ładowność przenoszenia 10 tysięcy, więc teraz będziemy grubo, grubo szli w ładowność, natomiast nie wiem, jak się łatwo pozyskuje towary bezpośrednio ze świdrów. Jakby nie ma tutaj zdolności przerzucania towarów do wagoników, chyba że ja źle się za to zabieram. Możemy spróbować i na przykład zrobić tak czysto teoretycznie, nie? Tutaj mogę walnąć tą linię kolejową, ale czekajcie, bo jeżeli dam tu... A, widzicie, nie mogę dać stacji kolejowej. Mogę co najwyżej tu dostawić i zobaczyć, co się stanie. Czy jeżeli jest stacja obok tego, to czy będą mi pozyskiwali towar. Chociaż tu jest i nie widzę, żeby pozyskiwali. No, przybiega chłopek i on stąd wyciąga po prostu rzeczy, no. Szkoda, że nie da się tego zakolejkować tak, że na przykład jak będzie 50, to żeby podjeżdżali, bo w tym momencie wykonują niestety niepotrzebne akcje dla mnie. Tutaj bym jeszcze kazał jakiemuś chłopkowi przybiec, pozwiedzać jakieś rzeczy, co tu są. Walnąłbym sobie koksiak zaraz przy starożytnym posągu, wiecie, żeby suwerenności mieć więcej. Mamy 21 krasnoludów. Ja ich zacząłem nazywać tragarz 1, tragarz 2, tragarz 3 i zlecam im po prostu głównie tragarzowanie, bo nie jest mi potrzebna żadna inna osoba, która by miała jakieś tam zdolności, nie wiem, kowala, kamieniarza, metalurga, złotnika, tylko po prostu są tragarzami i dodatkowo dorzuciłem im po prostu ładowność przenoszenia, tam plus 117, żeby mogli więcej rzeczy transportować. Nowe odkrycie, które odkryliśmy tutaj, jakąś komnatę grzybową osadę, gdzie ona się znajduje w tym miejscu. No, problem będę miał, żeby się tu dostać, więc prawdopodobnie będziemy tu dryłowali kolejkami, bo kolejka jest poprowadzona w tym miejscu i wydaje mi się, że akurat jak tutaj mam kolejkę, to będzie dało radę. Nie, nie da rady. Troszkę za nisko zrobiłem. Będę musiał zrobić odwiert w głąb. No dobra, ale to nie jest punkt, którym ja chcę prosperować. Ja nie chcę iść już na boki, bo mogę tak w nieskończoność odkrywać, ale po co? Ja chcę iść w głąb. I te głębokie odwierty będę robił w dwóch punktach. Jeden oddalony tu, a drugi tu. W razie W. Jak to mawiają, w razie W. Więc teraz tutaj też zakolejkuję sobie długą linię wyciągu. Ile się da, tyle się da. W tym miejscu oczywiście walniemy stację kolejową. Nie pozwala mi zrobić stacji kolejowej. Z jakiegoś to powodu. Stacja kolejowa musiałaby być tu. <laughs> Nie podoba mi się to.
Ja lubię, jak jest równo. Tu bym chciał stację kolejową. No dobrze, zaraz do tego przejdziemy. Jak tylko tutaj się dodryłują do końca, to ja się zastanowię, jak tą stację kolejową postawić. Bo tutaj mamy takie fajne składowisko wytwarzania. Mogę zlecić stówkę. Jakieś tam skarby będziemy co jakiś czas wykopywali. Drezynka będzie tutaj też jeździła. I jeszcze zlecę postawienie w takich punktach drewnianych kładek, żeby to wyglądało już bardziej roboczo. Poza tym drewna mamy dużo. I tak też wypadałoby robić. Jeszcze jedna rzecz. Złotnik. Poszedłem na potęgę w rozwój złotnictwa i cały czas produkuję sobie nieoszlifowalny klejnot, który następnie przetwarzam na kaboszon, a ten jest przerobiany na trylant, a potem na jasny klejnot. Dlaczego tak robię? Zobaczcie sobie. Nieoszlifowany na przykład, co tu mamy? Szmaragd. Cenność 120, wartość 7. Jak już zrobimy z niego tak zwany kaboszon ze szmaragdu, to już z 7 srebra przeskakuje na prawie 2 golda. 1,45. A jak dalej polecimy, to już kosztuje 4 golda, więc jeżeli by mi się udało uzyskać najwyższej jakości kryształ, no to on pewnie będzie kosztował koło 10 golda. I tak jeżeli pójdziemy sobie w handelek i pofiltrujemy po cenie, to zobaczcie, co ja tu mam. Pierścienie warte po 18, 12, 6 golda i tak dalej, i tak dalej. Brylanty na przykład same w sobie kosztują 4, ale jak już zrobiliśmy na przykład z brylantu, z rubina coś, co kosztuje, widzicie, 3 golda, 4 golda, to jak przerobię to na pierścień, no to już wskakuje nagle na 18. Więc jest zarąbisty profit. No i oczywiście możemy sobie poszukać 19 golda, 15, grosze, grosze, grosze. Tutaj mamy za 20, ktoś chce kupić za 20. No i myk. I jednym kliknięciem bęk, bęk i już będziemy mieli ileś tam set golda. Więc dlatego bardzo mocno stawiam na... Tutaj mamy jakieś jeszcze te bronie, mamy ozdoby do sprzedania, kolejna broń. Pozbywam się śmieci, bo nie są mi potrzebne. To jakieś topory gladiatora, latarnię sobie zostawiam. Tu mamy jeszcze jakiś mieczyk. To jest tak mało warte, że nawet nie opłaca mi się w jakikolwiek sposób bawić w to, żeby, wiecie, cenowo schodzić, tak? Po prostu robimy już lepszej jakości towary i czy tam jakieś proste narzędzia od razu sprzedaję nawet za grosze, bo to dla mnie jest nic nie warte. Nic nie warte śmieci. Na przykład o, nasiona górskiego jęczmienia. Zajmuje mi miejsce. Sprzedajemy nasiona.
Rud mam bardzo dużo, rudy zostawiam, rudy żelaza 500. Grzyb cytadelowy też sprzedaję. Górski jęczmień też opycham. Po co mnie to? Tego mogę sprzedać, nie wiem. 80. Chmiel też opycham. Chodzi mi o to, żeby uzyskać miejsce składowe, na przykład algi. Nie wiem, 120. No. Im więcej miejsc będę miał, tym raz, że więcej kasy zbiorę, a dwa, że nie będzie mi zajmowało tyle miejsca w składowiskach. Mamy dużo lśniących kości. To jest spoko rzecz, ponieważ mogę też łatwo tutaj dorobić hajsu, jeżeli poprzerabiam to na jakiegoś rodzaju bronie, na przykład z kości demona. Zobaczcie, wartość lśniącej broni tutaj z kości demona, 1 golda już na wstępie. O proszę, pierścień ze szmaragdu. Szmaragd daje zwinność. Słabo warty. Tylko 78. No majątku tutaj nie zbiję. A, bo to jest chyba nieoszlifowany. No właśnie, nieoszlifowany główienko to mogę sprzedać. Półokrągły z klejnotem, ok. Dlaczego mi wyszedł nieoszlifowany? Moment. Chyba tutaj kliknąłem, bo generalnie ja bym potrzebował mieć zawsze oszlifowany. Czyli zawsze zaznaczać sobie, żeby robiło mi na przykład z tego lub z brylantu lub z brylantu z szafira. Ok, i to może mi robić zawsze na potęgę. No bo nie chcę się bawić. Nie chcę się bawić w marnowanie nieoszlifowanych, bo to jest marny z tego zarobek. Zawsze niech mi tutaj babeczka robi z jasnych klejnotów, czyli najwyższej jakości. A jeśli chodzi dalej o rozwój mojej tutaj miejscówki, na pewno chcę dorobić większą ilość stanowisk do mieszkania. Mógłbym tu się pobawić już w sztabki srebra, niestety srebra nie mamy, lilie grobowe mamy, troszkę lilii grobowych niestety nie mamy, pergaminów, żeby tutaj ulepszać. Czy mogę coś zrobić pergaminy? Skóry są wymagane i nie wiem skąd brać skóry, więc na razie się w to też nie bawię, bo to nie jest warte jakiejkolwiek świeczki. Jeśli chodzi o żelazo, bardzo dużo żelaza mam, więc zleciłbym przetapianie. Ile mam tego żelaza? 500. No to lecimy, żeby ktoś tu pracował cały czas i przerabiamy sobie żelazo, które mam w posiadaniu. Także no, miedzi też mam całkiem dużo, więc zawsze ktoś tu ma być na przeróbce, żebym miał odpowiednie surowce w zapasie. Dodatkowo oczywiście robione są też ciężkie części maszyn i tak dalej. One są zlecone w dużej odlewni, bo tu mamy większą zawartość opału, w małej odlewni będą sobie przetapiali. Między innymi blachy metalowe, części do maszyn i tak dalej, bo dzięki temu mogę robić cały czas szlaki kolejowe. Jak już widzimy, chłopaczki tutaj dojechali do dna.
Zaraz będziemy mogli tutaj zacząć prosperować, kolejka ładnie działa. Na końcu takich kolejek, w takich krytycznych punktach oczywiście zawsze stawiamy gdzieś koksiaka, żeby ładnie oświetlał i żeby nam się tu nie respiły jakiekolwiek potworki. Wanda Banda nam tu utknęła, więc ona niech tu podziała i porozbiera co się da. Wózki, nie wózki, tutaj też mogę wam zlecić jakieś zwiedzanie. No właśnie, przez to, że nam chłopek tutaj utknął, to musimy zlecić priorytetowe prace nad wykończeniem tego. No i dobra, w takim razie musimy tutaj dać długą linię. Zlecić, no właśnie, tutaj musimy zrobić ten kolejowy, chociaż ja bym wolał ten kolejowy, wiecie co? Kolejową stację walnę sobie w tym punkcie. Tutaj dalej zlecimy na przykład kamienną kładkę dla pieszych i zrobimy taki myk. Żeby to fajnie wyglądało, to w tym miejscu walniemy taki podeścik. Dlaczego nie chcesz podeściku walnąć? Z cegieł poproszę. No jakby tu, to jest chyba element tego, dlatego mi nie pozwala. Dobra, trudno. To zrobimy dwie. Może drewnianą kładkę, o. Tutaj walniemy drewnianą kładkę. Mniej więcej dotąd. I tu sobie zrobimy taki podeścik bez tego, żeby to jakoś fajnie wyglądało. A oczywiście jest na przykład żelazo, gdzieś tu znaleźliśmy węgiel jakichś innych kościanych typów, szalet, co to jest? Starożytny wychodek. Skarby, no w tych skarbach nic cennego tak naprawdę nie znajdziemy, ale no warto jeszcze zwiedzać te tereny. Natomiast mi najbardziej zależy, żeby wejść w głąb. I skoro tu powstanie ta stacja kolejowa, oczywiście na wysokim priorytecie, to ja mogę kolejkować robienie linii dalej w głąb. I coś tu odkryliśmy. Odkryliśmy cmentarny mak. No to tutaj możemy zakolejkować, żeby była setka, bo to zawsze się przydaje. Możemy iść dalej. Suwerenność rośnie. Ok, i tak można się bawić przede wszystkim w nieskończoność. Możemy się bawić w nieskończoność, cały czas iść na boki, ale końca nie będzie widać, dlatego starajmy się dotrzeć jednak do tego dna. Szczurze nory, mamy zadanie ogniste podziemia oraz ciasto z galaretką, więc to są nasze główne cele i na tym się skupimy. Na tym się skupimy. Jeśli chodzi o kolejkę, to ja gdzieś tutaj wykopałem dziurę i później ta woda, która była tutaj całkiem sporo nagromadzona, ona nam tu zaczęła płynąć tym drewienkiem, ona sobie płynęła, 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 aż tu zalało i potem płynęła dalej, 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 dalej i chyba jeszcze dalej nam płynęła i ta woda nam się tu wylewała i uzupełniała splątane gniazdo, które chciałbym tutaj usunąć. Z tego co widzę, ktoś tu może dotrzeć.
Okej, miśki idą. Niech mnie te rozwalą, bo ja nie chcę tu mieć żadnych przeciwników. Przyszli, zbałamucili, tylko żeby oni teraz wrócili. Sprawdźmy, czy mają drogę powrotną. Na szczęście mają drogę powrotną. Jak widzicie, jak daję na trójkę, to oni tak przeskakują, więc najlepiej jest chyba teraz operować na dwójce. I to są takie miejsca łączące. Widzicie, oni teraz stoją i każdy z nich czeka na wagonik albo na drezynę. O, tutaj sobie pojechali drezyną, chyba parę krasnoludów naraz, czy to jest jeden? Jeden. Ale dlaczego oni stoją? Bo jest za mało drezyn. Tu widzicie, wziął drezynę, oni tu wszyscy stoją i jest za mało drezyn. Dlatego ja muszę też zakolejkować, żeby tych drezyn było zawsze w zapasie. I dobra kolejka będzie mniej więcej taka. <laughs> Myślę, że to jest wystarczająca ilość drezyn. Jak tu porobimy? I się tak rozglądam, czy jeszcze coś tu mogę porobić. Widzicie, szafiry się wydobywają, więc te prace są jakby fajnie zlecone. W międzyczasie myślę, że jak już te magazyny powstają, o, to jest fajny taki motyw, o którym nie wiedziałem. Jest opcja kopiowania ustawień magazyna, o czym nie wiedziałem długo, długo, długo. Teraz już wiem, wklejamy każdy z filtrów na nasze magazyny, że to są magazyny od wszystkiego. I teraz chłopki będą jeździć tymi wagonikami i będą przewozili wszelkiego rodzaju towary do każdego z 8 magazynów, które to mamy. Więc to jest zapas na lata. Widać, że wagoniki same jeżdżą. Wagoniki jeżdżą z tego, co widzę, bez. Ciekawe, wagoniki jeżdżą samoistnie. Uuu, to ja nie wiedziałem, myślałem, że tu musi być chłopek. Czekajcie, chcę zobaczyć, co robi ten wagonik. Czy on mi będzie transportował bezpośrednio towar? Tutaj transportował. Ok, czyli widzicie, muszę chyba porobić jeszcze troszkę wagoników, żeby one w miarę dobrze jeździły. Tylko będę musiał częściej umieszczać stacje kolejowe, na to wygląda. Więc wagoników na potęgę może być więcej, nic mi tu nie przeszkadza. Niech wagoniki działają, tutaj też możemy dać priorytet, dlaczego by nie. Ok, to jest zakolejkowane. Kolejna rzecz, jakieś spotkanie. Przyrost głodu, spotkania towarzyskie, perspektywa elitarna. Myślę, że możemy zrobić hammerting. Niech działa się spotkanie. Ludziki zaraz tutaj wszyscy przybiegną. Odbędzie się posiedzenie krasnoludów, a oni jak sobie tutaj teraz działają, to ja zobaczę, co z naszego punktu zwiedzą. Bardzo dużo rzeczy odblokowałem, jestem już niemal bliski końca, czyli duży skarbiec na zakończenie gry, latarnia odkrywcy, ale zacznijmy po kolei. Żeby to zrobić, potrzebuję wykwintne jubilerstwo oraz wytapianie ziem rzadkich. Ponieważ mamy dużo punktów, oczywiście sobie to zrobimy. Dochodzi nam sztabka ciężkiego metalu oraz platyny.
A potem wskakuje nam starożytna chemia w kuźni, sztabka mitrylu, adamantium i orchalakum jakieś tam. No i niestety mamy wiedzę o górze zbyt małą, żeby tu dokończyć duży skarbiec, więc jeszcze pozostaje nam troszkę, troszkę zbierania. Możemy dać biurokrację, która daje nam suwerenność, no czemu by nie, pierścień z pieczęcią. Może to być jakiś fajny dodatek, pierścień z pieczęcią, może być cenny, więc zaraz zobaczymy, jaka jest jego cena. Gościnność możemy, bo to są za te drugie punkty. I chyba na razie tyle. Co nam tu doszło? Posiłki jakieś, arystokratyczna kolacja, więc kolacja chyba nam tu doszła w tym miejscu. Posiłek żeglarza z rumu, a tu z wina i szaszłyków. Niestety nie mamy kamiennego chleba. Posiedzenie widzę nadal się toczy. Jeśli chodzi o jedzenie, no podochodziło nam parę rzeczy, ale nie wszystko jestem w stanie produkować i robić. Składowisko, bardzo dużo rzeczy mam przeznaczonych na handel, jak widać jeszcze nie wszystko zostało zhandlowane, więc ogrom ilości kolejek mam tu poplanowanych, więc niech oni sobie na spokojnie pracują i coś robią. A ilość golda 327 golda, zobaczcie jakie ogromne pieniądze. Bieżący limit 515, wydaje mi się, że mam ogromne szanse na to, że zaraz go przekroczę, więc fajnie <laughs> byłoby też postawić jakiś dodatkowy tutaj skarbiec, czyli średni skarbiec. Niestety tu już jeden mam i nie wiem, gdzie tu pierdyknąć drugi skarbiec. Fajnie by było mieć jeden nad drugim. W sumie możemy zrobić jeden nad drugim. Tak se zrobię, zaplanujemy. Ok, tutaj dwa do przodu, tutaj dwa do przodu. Tutaj wykoksimy troszkę. Mniej więcej do równości będzie. Jeszcze w tym punkcie zrobimy sobie ten skarbiec będzie może nie na małym rusztowaniu, a spróbujemy zrobić na schodach. Czyli jakbym tutaj dał... Nie będzie to ładnie wyglądało, więc musimy zrobić na rusztowaniu. Rusztowania nie jest zła rzecz. Z tej strony i z tej strony dwa małe rusztowania, które będą okalały tutaj naszą wielką salę tronową. Jak powstanie skarbiec, no to już będziemy mieli limit na 1000 złota. Nie wiem, jak duży jest duży skarbiec, no ale to się wkrótce okaże. I spójrzmy sobie tutaj. Widzimy, kolejka już powstała, niestety z pewną ilością niechlubnej wody. Więc ja sobie tu postawię kamienną kładkę, żeby chłopaki mogli się tu swobodnie zatrzymywać.
I żeby się pozbyć tej wody, to wodę pokierujemy tu na prawo, dlatego zrobimy sobie taki mały wyrąb w tym punkcie. Jak oni tu przybędą, to teraz woda, która się tu znajduje, przeleje się tu, a ta woda się przeleje tam, więc będziemy mieli święty spokój odnośnie tej wody, która tu się nagromadziła. Poczekajmy, aż chłopek zadziała. Widzicie, woda się powoli przelewa, o to mi właśnie chodziło. To jeszcze bym zakolejkował, żeby tu zawsze było jasno. Tu jest fajny obszar, zaczyna się lodowy obszar. To bym mógł zabić, to bym mógł zebrać. Tutaj mamy jakieś krwiożercze szczury. Już idzie Bruce. Jakie on ma wyposażenie? Niepospolity, koszowa, gladiatorski, srebro, kopesz. Generalnie biją tak mocno, że praktycznie na dwa hity pada nam przeciwnik. Więc to jest generalnie ogromny luz. I tu bym mógł zakolejkować robienie tego, jeżeli tylko jest taka możliwość, żeby ktoś tu po prostu przybył i wykopał. O. Jakiś szmaragd wykopał i co tam jeszcze, chłopie, zebrałeś? Pokaż mi, Bruce. Stój. Węgiel. Więc szału nie ma, ale można jakieś klejnoty wydobyć typu szmaragdy. To są w końcu nieskończone ilości pokłady jakichś tam surowców. No dobra, tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Ja postaram się pokopać dalej w głąb. No i jak tylko coś ciekawego osiągnę, no to zobaczymy. Prawdopodobnie jest to jeden z przedostatnich odcinków. Potem już będziemy kończyli grę, czyli w momencie, kiedy osiągniemy główne zadanie. Zaraz tutaj ustawię, żeby było widoczne, ale tam chyba było, żeby osiągnąć skarbiec na maksimum. Tak więc tyle, trzymajcie się, cześć.